Dzień dobry, nazywam się Leszek Żuchowski, jestem specjalistą produktu odpowiedzialnym za ładowarki teleskopowe. Za mną znajduje się nasz najnowszy model, jest to zarazem najmniejsza nasza ładowarka teleskopowa o oznaczeniu modelowym Farmlift 626. Dołączyła do grupy naszych ładowarek teleskopowych, aby uzupełnić ręcz naszych produktów. Jest to świeży model, który pojawi się w sprzedaży w tym roku. Maszyna idealna do pracy w mniejszych gospodarstwach, w budynkach. Znajdzie także zastosowanie wśród przedsiębiorców, wśród rolników zajmujących się hodowlą drobiu, ponieważ idealnie nadaje się do pracy w kurnikach. Jej ogromną zaletą są jej wymiary, ponieważ maszyna może mieć wysokość poniżej 2 metrów i 1920 mm szerokości. Maszyna o bardzo kompaktowych wymiarach, ale o ogromnych możliwościach, jeżeli chodzi o udźwig, o ramię teleskopowe, o wysokość podnoszenia. Udźwig tej maszyny to jest 2600 kg maksymalny, a wysokość podnoszenia to jest 5,8 metra. Maszyna wyposażona jest w mocny i wydajny silnik Kuboty, także zapraszam, żebyśmy mogli zobaczyć, jak maszyna wygląda, jak pracuje. Miłego oglądania i do usłyszenia.
Ładowarka teleskopowa Farmlift 626 wyposażona jest w dużą, przestronną kabinę oferującą bardzo dużo miejsca zarówno nad głową, jak i na nogi operatora. Wyposażona jest w pięciocalowy, kolorowy, dotykowy wyświetlacz, dzięki którym operator w bardzo prosty i szybki sposób może zmieniać kluczowe parametry pracy maszyny. Wystarczy jeden rzut oka i operator może zweryfikować wysunięcie ramienia oraz kąt jego podniesienia. Funkcje maszyny można aktywować za pomocą wyświetlacza lub także za pomocą wygodnego enkodera umieszczonego koło podłokietnika. Wyświetlacz wyposażony jest w szereg skrótów, dzięki którym operator może w bardzo szybki sposób sterować oświetleniem maszyny lub chociażby funkcjami radia. Ładowarka napędzana jest wydajnym czterocylindrowym silnikiem o pojemności 3,3 litra. Generuje on moc 74 koni mechanicznych oraz 289 Nm dostępnych już jedynie przy 1500 obrotów na minutę. Sprzężony jest on z przekładnią hydrostatyczną. Maszynę możemy rozpędzić do 30 km na godzinę.
Dzięki dużemu kątowi skrętu kół oraz wąskiej ramie, promień zawracania maszyny to jedynie 3250 mm. Układ hydrauliczny wyposażony jest w pompę zębatą o przepływie 80 litrów na minutę. Duży rozstaw osi wynoszący 2525 mm oraz duża waga maszyny, która może sięgać z łyżką nawet do 5300 kg, sprawia, że maszyna jest bardzo stabilna podczas jazdy oraz charakteryzuje się doskonałymi parametrami udźwigowymi. Jeżeli poszukujesz maszyny o kompaktowych wymiarach oraz doskonałym udźwigu, ta maszyna jest właśnie dla Ciebie. Zapraszamy do sieci sprzedaży Case IH.